Pokażę Wam wszystkie moje Moji Box i dla chłopaków też. Najpierw pokażę Wam domki. To jest mój pierwszy domek. Drugi to z brokatową, z oryginalny. Trzeci to jest fioletowy. Czwarty jest niebiesko-fioletowy. I piąty to jest żółto-fioletowy. Ten jest niebiesko-żółty. Ten jest oryginalny, bo on jest brokatowy. Jest różowo-zielony. Ten jest żółto-fioletowy. I ostatni domek, który mam, to jest fioletowo-żółty. Teraz pokażę Wam moje figurki. Pierwsza figurka to są lody. Ona zmienia buźkę na taką. Następny to jest choinka. Zmienia buźkę na taką. Następny to jest taki. Wam buziek wszystkich nie będę pokazywała, bo to będzie za długo trwało. Mam jeszcze taki jeden, taki jeden jeszcze sam mam. O właśnie tu. Takiego. Takiego. I to jest jeden zwierzak, który mam. Zmienię na taką buźkę. Na taką mam jeszcze pająka, który ma taką buźkę, to zaraz wam go pokażę. To jest ten pająk, jest trochę brokatowy, jest różowo-fioletowy, niebiesko-zielony. Następny, on jest oryginalny, bo jest brokatowy, jest to motyl i jest brokatowy. Ten jest taki sam jak ten, tylko że ten pierwszy jest żółto i kolorowy, a ten jest różowo i kolorowy. Następny jest to taki, jeszcze taki. Taki owoc i taki jeszcze sam jeden. Jeszcze taki. Taki piracki.
Taki. I ostatni to ten. Dziewczyn mam 21 i teraz Wam pokażę chłopaków. Ten pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, to jest oryginalny, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. To są moje wszystkie. Jeśli chcecie więcej takich filmików, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał.